Siema, z tej strony DamKwi, a dzisiaj ze mną jest.
Kraker24, elo.
I dzisiaj sobie zagramy w Skywars na Hypixel. Ty jaki typ? Ej, zginę.
Serio już?
O, zabiłem go. Pół HP mi zostało.
Brawo. Dobra, ja idę już na środek. Jolo.
A ja muszę tu odczekać, bo mam pół HP.
Jezu, co? Ja to ugram. Dobra, ja tu sobie fajną.
Ja mam cały skórzany set.
Ja nie, ej, tu nic, żadnej skrzynki nie ma nawet. Dobra, idę na środek. Jezu, oni się tu klepią. Ty jesteś na środku?
Nie, ja idę na wyspę, na której nikogo nie ma i stamtąd itemy wezmę.
No i to nice, tylko że.
Fajne są te Skywarsy na Hypixel.
Dobra, sklepię go.
No nie! Zwalił mnie ktoś.
Dobra, sklepałem go. Oglądaj mnie.
Dobra, to ja robię cięcie i na następnej się widzimy. Dobra, już jesteśmy na następnej arence. Dawid wygrał poprzednią arenkę, nie wiem.
Dokładnie. I ogólnie jesteśmy na jakiejś arenie, gdzie jesteśmy w piątkę.
To dobrze.
No, może ugrają, bo my słabi jesteśmy. XD. O, dostałem w ogóle skórzanego seta na początek. Ej, lawek, no jaki debile!
Lawę wylewaj. TNT!
Nie!
TNT wybucha, debil!
No mówię, że debile.
Jaki debil. Mam dla ciebie miecz kamienny ostrość. Lepszy od żelaznego, jak chcesz.
No, możesz dać.
Czekaj, ja sobie zaraz miecz zenchantuję, tylko trzeba znaleźć te potki.
Ja mam enchant. No, ty też położyłeś. Ej, mam kolejny miecz i mam łuk dla ciebie, jak chcesz. O, mam potki, mam potki.
Okej, możesz dać.
Ej, mam potki.
To daj mi na pierwszy level, rzucaj. Dawaj, gdzie ty jesteś?
Gdzie? Na górze, chodź, szybko.
Dobra, ja też idę. Dobra, dawaj.
Masz?
Ej, nie! Pierwszy. O, mam! No debil! No jaki debil!
Ja mam tego więcej, jak coś.
Miałam ostrość 7. Po co oni to wysadzają, debile?
Seta zenchantuję.
Dobra, chodź, raszujemy. Do czerwonych.
Czekaj, seta zenchantuję. Ej, no zabiją mnie zaraz. No i nie, moja klata.
Ej, ja mam lagi jakieś. Nie mogę się chodzić. Ej, co jest?
Ja.
Chodzić nie mogę, ty.
Bo trzymasz prawy.
Aha, co?
<laughs> Debil, no.
Nie, ja serio miałem zobaczyć na odcinku. Dobra, klepię czerwonych.
Dobra, jestem sam.
Dawaj, pomóż, pomóż.
Jestem tu, klepię się z nimi.
No ja zabił mnie!
Dobra, zabiłem jednego.
Dobra, to...
Tylko że ja zginę, zabije mnie drugi, zabił mnie.
Dobra, to widzimy się jedna jeszcze w następnej arence. Dobra, już jesteśmy w następnej arence, tym razem solo.
Tak, to będzie chyba ostatnia ręka już.
Może teraz... No, może teraz coś ugramy, nie?
O, mam dobry mieczyk.
Ja też. Diaksowy ostrość 1.
No ja też.
Ja mam prawie cały set żelazny oprócz klaty. Klaty nie mam żadnej na razie.
Ja mam tylko buty i klatę diaksową.
O, mam cały set. Ej, no jakiś debil mnie zraszował, Boże, typie. No i zginęłem.
Widzę się.
Dobra, to może jeszcze jedną po tej nagramy, ja zrobię teraz pauzę.
Okej. Niosło się?
Dobra, już jesteśmy na następnej arence znowu.
Znowu wygrałem. XD.
A ja mam żelazny hełm i żelazny kilof. To niezłe itemy.
A ja mam, o Boże, ale słabo. Zaraz.
Może takie są na ręce teraz.
Nie wiem. Nie, ja mam nic.
Ej, no bo ja mam słabe itemki. Tu ile to jest skrzynek? Dwie tylko?
Tak.
No to świetnie, ty. Ja pójdę do tej wyspy środkowej, takiej mini.
A tam nic nie ma chyba.
Ja tu jestem. Ej, no tu nic nie ma, ja idę na środek.
O, mam dwa złote jabłka. Widzę cię. Też tam idę. Ej, też idę na środek.
Jestem na środku.
No ja też. Nie zabij mnie tylko. Tutaj jestem, elo.
No elo. Ty, gdzie tu są skrzynki?
Dam dalej.
Ja spadnę. Jeszcze spadnę, zobacz. O, dobra, przeżyłem.
O, strzał. Ja idę na górę, będę najbezpieczniejszy.
Ja też idę właśnie na górę. A co jest skrzynek? Jakiś typ jest na dole.
Weź sobie zbierz rzeczy na początku. Czy sklep jeszcze.
A są skrzynki gdzieś, widzisz?
No jedno mi były tylko strzały w niej. O Boże. Dobra, jolo. Dobra, ja tego typa trzeba sklepać.
No. Gdzie on jest?
Gdzieś tam. Gdzie ja go wykonam?
Już on by nie uciekł ze środka.
Jak tu już nic nie ma na tym środku. Tam jest. Tu też jest. Jezus!
Co?
Spadłem!
Dobra, to oglądaj. Lawę biorę.
No widzę. On tam, czekaj, ci powiem. W ogóle trzech. Tu jeden jest tutaj, tam gdzie ja 6, 6. I we dwójkę klepią się. Ej, idź tam, dawaj, skorzystasz. Nie, dobra, 10 HP ma. Spadłeś?
To nieźle. Dobra, to już jest koniec odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Dawid, pożegnaj się.
<laughs> Żegnam serdecznie.
Elo.